Ewangelia według świętego Mateusza, dwudziesty szósty rozdział, wersety od czternastu do dwudziestu pięciu. Wtedy jeden z dwunastu imieniem Judasz Iskariota poszedł do wyższych kapłanów i zapytał: ile mi dacie, jeśli wam go wydam? Oni postanowili dać mu trzydzieści srebrników. I od tej chwili szukał dogodnej okazji, aby go wydać. W pierwszy dzień Przaśników uczniowie podeszli do Jezusa i zapytali: gdzie chcesz, żebyśmy ci przygotowali wieczerzę paschalną? On odpowiedział: idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu: nauczyciel mówi, mój czas jest bliski. U ciebie będę obchodził paschę z moimi uczniami. Uczniowie wykonali to polecenie Jezusa i przygotowali paschę. Gdy nastał wieczór, on i dwunastu zajęli miejsce przy stole. Kiedy jedli, powiedział: zapewniam was, jeden z was mnie wyda. A oni bardzo tym przygnębieni pytali jeden po drugim: chyba nie ja, Panie? On odpowiedział: wyda mnie ten, który zanurzył ze mną y, rękę w misie. Syn Człowieczy wprawdzie odchodzi, jak o nim napisano, ale biada temu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany. Byłoby lepiej dla tego człowieka, żeby się nie narodził. Wtedy Judasz, który miał go wydać, zapytał: chyba nie ja, Rabbi? On mu odparł: sam to powiedziałeś. Jesteśmy w trakcie Wielkiego Tygodnia i dzisiaj Wielka Środa. I Kościół daje nam to słowo, gdzie krok po kroku zbliżamy się do tego momentu kulminacyjnego, do, do męki pańskiej, do, do śmierci i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. I dzisiaj moment, w którym na jaw wychodzi zdrada Judasza. I też w moim sercu zrodziło się takie pytanie, które też wierzę, że, że Pan Bóg w jakiś sposób to um, podkreślił. Um, tak jak czytaliśmy o tym, że, że to właśnie Judasz sprzedaje Jezusa za trzydzieści srebrników, e, tak właśnie pojawiło się w moim sercu pytanie, jaka jest e, moja cena, za którą ja sprzedaję Jezusa, za którą go wydaję w pewien sposób. E, jakie to są okoliczności, jakie to są sytuacje, e, jakie to są wybory, których dokonuję, w konsekwencji czego dopuszczam się zdrady mojego mistrza Jezusa. I wierzę, że to jest też taka szansa i łaska dla każdego z nas dzisiaj, żeby stanąć wobec tego pytania, żeby stanąć w prawdzie, co jest taką moją ceną, Ile to jest moich srebrników, które wystarczą mi, żeby, żeby odwrócić się od Jezusa, żeby pójść inną drogą, żeby, żeby dokonywać wyborów w przeciwieństwie i w takiej opozycji do tego, do czego zaprasza mnie Jezus. A przecież zostaliśmy zaproszeni do, do, do relacji, do bliskiej relacji z Nim. Zostaliśmy powołani do bliskości z Jezusem. I za każdym razem, kiedy właśnie ta grzeszna natura człowieka wychodzi um, i objawia się taką, taką zdradą, takim zerwaniem tej bliskości z Jezusem, um, to jest zawsze też taki moment do tego, aby, aby spokutować i aby nawrócić się na nowo. Um, I może właśnie dzisiaj jest taki szczególny moment, żeby, żeby to był moment refleksji nad tym. I właśnie moment pokuty i moment nawrócenia, by jeszcze bardziej zawalczyć o bliskość z Jezusem, by jeszcze bardziej nawrócić się z tych sytuacji, w których, w których odwracamy się od Niego, w których wydajemy Go i, i sprzedajemy z naszego życia, z naszych serc. Wierzę, że, że to będzie kolejna szansa i kolejny moment, w którym Pan będzie chciał obmywać nasze serca i oczyszczać, by, by właśnie to On był najważniejszy. Bez względu na cenę, bez względu na trud i bez względu na poświęcenie, które czasem um, potrzebujemy oddać, ofiarować, ale właśnie by być z Nim, by Go nie stracić, ale by wytrwać do końca. W bliskości, w relacji, w jedności z Nim. By być wszędzie tam, gdzie On idzie. Um, niech to będzie dzisiaj taki moment w sercu każdego z nas. Do tego zapraszam i do tego zachęcam. Um, by jeszcze bardziej skoncentrować się na Jezusie i na Nim i by On jeszcze bardziej objawiał nam swoją miłość, która płynie z Jego krzyża.